Ból głowy u znajomych, usunięcie bólu na dystansie. Nie jestem lekarzem, jeżeli masz poważne bóle głowy, najlepiej skonsultować się z lekarzem. I teraz temat ból głowy u znajomych, usunięcie bólu na dystansie. Czy to jest możliwe? Usuwać ból głowy swoim znajomym na dystansie. Od razu odpowiem, że to jest możliwe, ale ten najpopularniejszy sposób dla przykładu użycia leków już nie pomoże. Dlatego, że jeżeli te osoby są daleko, nie możesz wziąć ten lek i pójść do tych osób, dać ten lek. Ale mam dla Ciebie rozwiązanie, jak możesz usunąć ból głowy dla swoich znajomych na dużych dystansach. Dla tej techniki, dla tego rozwiązania nie ma żadnych jakby granic. Możesz zastosować te rozwiązania wszędzie, w Afryce, Ameryce, wszędzie. Dystans nie ma znaczenia. I co to za takie rozwiązanie, które znajdziesz w opisie pod tym filmikiem, link usunięcie bólu głowy. Rozwiązanie pod nazwą usunięcie bólu głowy za pięć minut, gdzie usuniesz ból głowy nie tylko dla siebie, ale dla także wszystkich swoich znajomych na różnym, na różnych dystansach. W Afryce, Ameryce, wszędzie. Dystans dla tej metody, dla tego rozwiązania nie ma znaczenia. I to jest poważnym takim plusem, który, no, myślę, że będzie trudno dla ciebie znaleźć, no po prostu znaleźć. <laughs> Dlatego, że mm, najwięcej takich filmików jest mm, masowanie głowy, masowanie szyi, joga na ból głowy, też dużo przeglądów, ale efektywność mała. <laughs> I takie podobne jeszcze filmiki. Także no po prostu będziesz usuwać ból głowy za pomocą tego rozwiązania dla wszystkich swoich znajomych. I plusem jest to, że nie musisz im powiedzieć, no nic mówić, że usunę ci ból głowy, poczekaj pięć minut. <laughs> Po prostu jeżeli dla przykładu weźmiemy przykład, że zadzwoniłeś do kogoś, rozmawiasz ze swoimi znajomymi i oni powiedzieli, że mają ból głowy, to po prostu, a no dobrze, tam dalej rozmawiasz i możesz usunąć ból głowy tym znajomym. Potem odzwonić tym znajomym i zapytać, co tam ten ból głowy już minął, czy nie. I oni będą zdziwieni i odpowiedzą, że ból głowy minął, ale nie spożywam żadne leki i po prostu nie wiem, jak on minął bardzo szybko. Te rozwiązanie znajdziesz w opisie pod tym filmikiem, link usunięcie bólu głowy, a także są dla Ciebie tam dwa dodatkowych rozwiązania. Usunięcie bólu głowy za dziesięć minut i automatyczne usunięcie bólu głowy.